Siemanko wszystkim, z tej strony Cwaniak i dzisiaj ostatni odcinek z gry Raiders Took My Dog i przyznam się, pomiędzy ostatnim odcinkiem a tym zrobiłem sobie drugi level na maksymalną ilość gwiazdek tylko po to, aby mieć możliwość zakupu Plasma P F G dziewięć K. Tak więc kupujemy, mamy zakupiony najlepszy z możliwych mm, specjalnych launcherów i dostaliśmy za to jeszcze dziesięć tysięcy hajsu, więc możemy go spieniężyć na to, aby zakupić sobie wszystkie bonusy na maksa, co niestety nic mi dało. Miałem, miałem takie oczekiwania, że nagle dostanę sobie super to jakiś kolejny bonus dziesięć tysięcy, ale niestety tak się nie stało. Więc teraz jedyne, co możemy zupgrade'ować, to oczywiście normalny damage i na nic więcej nas nie stać. Lecimy w ostatnie pięć leveli. What to eat? What to eat? Co, co jest do jedzenia? Nic. Nic nie ma, kolego. Nic. Jenny se zjedz. Pójdź se zje-, zjedz Jenny, może w końcu pójdę z nią na randkę, tak? D, O, D Q Coordinates, okej, fajnie, dwa razy się zlagowało na jednej kwestii, więc zarąbiście. Okej, jesteśmy na jakiejś farmie. Czemu jesteśmy teraz na jakiejś farmie? Ogólnie zobaczycie, zobacz, leci sobie, leci, leci. Aha, to ja przelatuję pomiędzy wszystkim, to po prostu wszystkich napiernicza laserkiem. Dobra, czyli jeżeli wolno leci, to to jest fajnie. To fajnie, fajnie wolno leci i napiernicza wszystko. Napiernicza dosłownie wszystko, co jest na, ty-, na jego drodze, niszcząc ich praktycznie za każdym razem, kiedy tylko się z tym spotka, więc zarąbiste. Zarąbiste, warto było zakupić. Owszem, nie leci to już tak szybko, jak leciało, ale leci wolno, a w tym wypadku le, le, to, że leci wolno, jest zdecydowanie tego, e, plusem. Jakby leciało to szybko, to by się to totalnie nie opłacało, jednak coś musieliśmy mieć e, z dobrego za, e, dwadzieścia tysięcy, prawda? Tak to byłoby bez sensu, żebym wydał dwadzieścia tysięcy na coś, co byłoby beznadziejne. Okej, dawaj, zabijamy, zabijamy. Teraz niech ten jeszcze tam plazma zacznie atakować od razu na start. Tutaj atakuj, tu atakuj. O kurde, te maczetki sobie przebiegły, to jest dobre, maczetka sobie przebiegła w momencie, gdy leciała p-, obok niego plazma, no to jest szok, to jest szok i niedowierzanie, ale jak widać, e, plazma nie jest, e, osobnikiem, który lubi niszczyć wszystkich, e, za pierwszym razem, tylko lubi się z nimi trochę popieścić, pobawić i tak dalej, żeby pokazać im po prostu, że to, że, że przeżyją, to nie znaczy, że a, znaczy, że to, że nie zabiję ich, to nie znaczy, że, zaraz, że przeżyją tak do końca, bo zaraz ja będę miał ich wykończyć. Tak, żeby nie zabierała mi całej zabawy, to po prostu ona też się z nimi, e, chce tylko trochę pobawić, ale dać mi, e, możliwość wykończenia większości naszych, e, przeciwników, aby po prostu nie było tak, że ja sobie tylko, tylko klikam lewy przycisk myszki i koniec. Wow, ale tam serię walnął. Fa-, ładną, ładnie się ułożyła ta kulka, że bo, bo akurat za-, zaczęła atakować wszystkich, więc świetnie weszło, świetnie się, świetne miejsce sobie zrobiło. O, teraz tutaj puścimy, teraz tutaj gdzieś puścimy, to będzie w ogóle perfekcyjnie, okej, poleciało. Bo to będzie pomiędzy wszystkimi, tak? Pomiędzy wszystkimi, więc teraz powinno, powinno tam wszystkich zabić. A jak widać, laserku nie zestrzeliło, ale spokojnie, spokojnie. Ogólnie jestem teraz ciekaw, ile będzie hajsu za, e, robienie misji, no bo było, na, chyba rosło, nie, nie rosło dwa, dwukrotnie, bo było na początku sto, potem było trzysta, potem było osiemset, więc teraz ile będzie? tysiąc pięćset za zrobienie challenge'a, więc teoretycznie, jeżeli nam się to uda, to będziemy sobie darmowe cztery i pół tysiąca.
Albo nawet więcej, bo nie wiadomo, jak to będzie. Ja bym się cieszył z tego cztery i pół tysiąca, bo tak to byśmy mogli zrobić sobie niedługo naszą całą broń na maksa, co by byłoby po prostu no, perfekto. Byłoby perfekto, ale zobaczymy, jak to będzie. Ok, splash tutaj poleciał. Kolejny, kolejny nasz spelek, teraz gdzieś się tutaj przeteleportuje, tak, oczywiście tutaj się przeteleportował, ale zginął od razu. Zwolniliśmy przeciwników i ostatni gościu ginie, bęk, jeszcze proszę sobie kulkę, tak po prostu niech się przeleci kuleczka do końca. Uwaga, ja zostajemy za każdy challenge, za każdy challenge tysiąc pięćset, więc dobrze myślałem, dobrze myślałem, że tak będzie. It's time to call Jenny on a date, I must leave Mike behind. Jakiego Mike'a będziesz przesyłać? Czyli to jesteś gejem, który teraz chce mówić z kobietą? Puknij się w łeb. Puknij się w łeb, albo wybierasz kobietę, albo faceta, no kolego, wiem, że bi też istnieje, ale określ się do jednej osoby. Ok, mamy dziewięć tysięcy, więc możemy sobie wydać to teraz na maksymalne fire rate, jeżeli mi się dobrze wydaje. Jednak nie, siedem tysięcy będziemy potrzebować, więc jeszcze tego nie zrobimy na maksymalne, ale możemy zwiększyć siłę naszego laserku z plazmy. Oh yeah, baby! Ogólnie nie wiem, czy to nie, nie, nie opłacałoby się bardziej, żeby teraz tego, tego launchera na maksa po prostu zupgrade'ować, wtedy to już w ogóle by, bo kliknij lewy przycisk myszki, koniec. Their, their weapon became much more technological. Their. Chyba chodziło chyba o ich broń, tak mi się wydaje, że chodziło o ich broń, czyli najprawdopodobniej będziemy mieli nowego jakiegoś przeciwnika w tym levelu, ale zaraz się przekonamy, ile w tym będzie po prostu prawdy, bo jak na razie niczego nowego jeszcze nie widzę. Ale tak jak mówię jeszcze, ja lubię mówić słowo jeszcze, bo wow, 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 ko koledzy, spokojnie, ja rozumiem, że tam były splash i tak dalej. Ale to trochę nam po, porobiło jakieś, jakiegoś Armagedonu, ale dajcie niektórym trochę tutaj prawa e, życia, tak? Bo, bo, no bo kurna, zobaczcie, jak tu wszyscy tutaj giną. Teraz robimy slow down, slow down, press the wall. E, to było inaczej, bo le, inaczej leciała piosenka, nie będę śpiewał, bo, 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 bo po prostu tragedia, bo po prostu tragedia, żebym e, spieprzył aż tak tekst, który był aż tak strasznie popularny, że nie wiem, jak go byłem w stanie w tym momencie e, spieprzyć. No dawaj plazma, leć szybciej, teraz jeszcze zabij kolejnych, który tam się pojawią na twojej drodze. Najlepiej, dokładnie, pięknie, napierniczone. Teraz tak, tych latających muszę zbić, bo będą cały czas latać mnie i denerwować. Puszczamy kolejną plazmę, to i rakiety będą, uuu, sporo rakiet będzie nadchodziło, więc trzeba uważać. Okej, plazma leci. Niech to wszystko czyści. Okej, rakieta tylko jest na górze teraz z laserem, którego uniknąłem pięknie, no majstersztyk, majstersztyk, więc wiecie co, ja na tego fire rate'a nie będę teraz um, upgrade'ował, a będę po prostu upgrade'ował launcher. Launchera zupgrade'uję, bo jak widzę, ile to zaczyna napierniczać, a raczej to już napierniczało cały czas, ale jeżeli to może, to może o wiele więcej napierniczać, no to ja to zdecydowanie zainwestuję, tak? No bo głupi bym był, gdybym nie, nie inwestował to, na przykład zaczął inwestować teraz w krytyki, które mi nie są już tak aż bardzo po prostu e, potrzebne. Okej, straciłem jeden H P prze, przez przejście w ich znikającą już kurna e, plamę. No dzięki. Naprawdę dzięki, gro, że mnie tak bardzo nienawidzisz i tak chciałeś mnie e, jeszcze tutaj utrudnić rozgrywkę, tak?
Znaczy utrudnić, no w cudzysłowie utrudnić, bo trudne to to już nie jest. Dawajcie, musimy dojść jak najszybciej do tego bossa, bo jestem ciekaw, jak, kto będzie ostatnim bossem i czy, e, czy oni nam nic nie zrobili z tym psem, tak? Bo oni mogli go wziąć, oni, już tego psa może nie być, ja mogę gonić po prostu, ja mogę próbować ich znaleźć, ich bazy i tak dalej. Ale może się okazać tak, że tego psa już nam zabili. I ogólnie światło mam u mnie tak dobre w pokoju, że to jest po prostu tragedia. To jest po prostu tragedia, wy mnie ledwo co widzicie, to może nawet lepiej, bo czasami po prostu jestem w stanie wystraszyć niektóre osoby, jak na mnie patrzą. Kappa. Okej, dawajcie, trzysta pięćdziesiąt życia, muszę to utrzymać, muszę to utrzymać, nie mogę się wypierniczyć na niczym. Nie wiem, czy ta plazma już nie zakończy ca-, całego levelu za mnie. Znaczy dobra, ta druga plazma powinna zakończyć level za mnie, tak mi się przynajmniej wydaje. Ośmiu gości, nie, to jeszcze nie, bo jeszcze nie, jakby się zespili wszyscy, to chociaż może ta plazma zakończy. Uwaga! Powinna zakończyć? Nie zakończyła, jeszcze, jeszcze jeden przetrwał na moje nieszczęście, ale mamy naprawdę sporo pieniędzy, to będziemy teraz jeszcze kolejne cztery i pół tysiąca z misji, więc mamy osiem i pół tysiąca z tej misji, więc możemy sobie zaupgrade'ować launchera, e, nawet dwukrotnie i możemy nawet sobie, nie, nie, nie będę ulepszał tych krytyków, bo to się po prostu nie opłaca, to się nie przelicza dokładnie. My boss demands the end of the script. Jeszcze trzy levele, e, są, więc proszę cię, twórco, jeszcze nie odpierniczaj. Jeszcze nie odpierniczaj. Ogólnie mnie rozwala, że, że, on, że jest wiele błędów, jeżeli chodzi o pisownię w tej grze. Niby takie proste wyrazy, więc najprawdopodobniej może albo to jest specjalnie założone, albo twórca nie jest pola, e, tfu, e, Anglikiem i robi takie błędy, po czym nawet ich nie zauważył, potem było, a, dodaję klimaciku gierki. Zobaczcie, co się teraz stało. Ja puściłem tylko jedną, jedną plazmę i ona i, on zniszczyła im, e, może dwie puściłem, zniszczyła im prawie dwadzieścia pięć osób. Kosmiczna, kosmiczna broń. Ja się nie dziwię, że to jest najlepsza i że za nią był achievement za, za to, że się ją kupiło, no bo to jest po prostu masakra i to jest genialne. To jest wręcz genialne, tylko że to wszystko leci wtedy za prosto, ale zobaczcie, niby za prosto, niby tak szybko wszystko się zabija i tak dalej, ale jednak osiem minut już mi to zajmuje. osiem minut już mi zajmuje przejście tego wszystkiego, więc ten cały bajzel, który tutaj jest, to nie jest taka prosta sprawa, tak? Owszem, mógłbym teraz się jeszcze bawić w to, żeby mm, wydłużyć tam ten odcinek i na przykład robić wszystkie level na trzy gwiazdki, ale to nie, to nie ma sensu, bo ja, tego, bo ja tych pieniędzy już nie będę potrzebował. A jeżeli gra nie wymaga od nas robienia wszystkich gwiazdek, e, w postaci typu, że na przykład, aby odblokować to i to, musi zdobyć e, wszystkie gwiazdki, to tych wszystkich gwiazdek zdobywać nie trzeba. Na przykład w B N N-dzie to mnie denerwowało, że trzeba to było te puszki zbierać, kurna, jakie to było. Ja, ja, ja po prostu tak nienawidzę, jak są gry, które mają zbierz tyle i tyle gwiazdek, aby przejść te, znaczy dojść do tego levelu, a na przykład te levele są na przykład tak trudne, że niektórych się naprawdę nie da zrobić za Chiny. I na przykład trzeba się starać i tyrać kurna godzinami, ale tutaj na szczęście tak nie ma. Tutaj po prostu wystarczy przejść level, dawajcie. Ja stoję już tylko w miejscu, ja tylko mogę stać, stać, stać w miejscu i klikać po prostu e, tą plazmę i tyle. I tyle, oni giną, oni nie mają szansy dojść do mnie. Jedyną szansą, że na, mnie mogą zaatakować, to jest, są lasery.
To są właśnie te trujące bomby. Są wszystkie osoby, które walą na dystans i strzelają na tyle szybko, że nie doleci do nich e, kula, bo jeżeli doleci do nich już ta kula z plazmy, no to już jest G G well played. Owszem, teraz przeleci ta jedna rakieta, ale no, no cóż, no co mogłem na to poradzić? Co mogłem na to poradzić? Niestety zablokował go inny gościu swoim ciałem i go obronił w ten sposób. No i fajnie było, jakby teraz było tak, że przedostatni level i ostatni jest bossem. Żeby tak utrudnić, że na przykład te ostatnie pięć leveli jednak będą trudniejsze niż te po-, pozostałe. Bo to byłoby zdecydowanie jeszcze większe urozmaicenie gierki. No dawaj, no strzelaj mnie tymi bombami, które naprawdę dużo mi robią. Okej, ostatnia czwórka, bang bang, G G, jeszcze tutaj, tutaj plazma leci, jeszcze całem w czapę, bez sensu, tu przyjąłem tak na, na klatę. dziesięć tysięcy tego levelu, więc możemy na pewno ulepszyć launchera na maksa. Mamy fully upgrade, dziękuję. Możemy zrobić sobie fire rate'a na maksa, który nam już niestety nic nie da, bo pewnie był challenge, żeby zrobić jakąś ścieżkę na maksa, tak? Learn one of the parts weapon to eighth level, więc to, to było to. I teraz mamy tak. Zabij ostatniego bossa. Eee, exploruj all four pa... Aha, czyli jednak trzeba zrobić to, żeby mieć achievement, czyli wszystko rozwinąć na maksa. Oraz dwa-, pięćdziesiąt pięć gwiazdek, czyli powiedzmy to było potrzebne zrobić, żeby zrobić, e, wszystkie achievementy, ale ja tego robić nie będę. Think, think, dobra, myśl, myśl, nad czym mam myśleć, kolego? Powiedz mi, twórco gry, nad czym mam myśleć. Strange, how am I defeating them? Jak? Ja cię kontroluję, ja jestem twoim panem i dlatego udaje nam się to wszystko zwyciężyć. Gdyby kontrolował cię ktoś inny, jakiś... em, e, jakaś Krystyna z gazowni czy cokolwiek tego typu, to najprawdopodobniej byś był już martwy dziesięć tysięcy razy. Na pewno nie chciałbyś już nawet ryzykować życia dla tego psa. Ale z racji tego, że to ja cię kontroluję, to jeszcze masz szansę życia. I ogólnie czemu mi się świeci telefon teraz tej cholery? Ktoś mi złożył jakiś komentarz, kurna, na Facebooku. Czemu akurat w tym momencie? Ale zobaczcie, to jest, to jest tak trudna gra, że ja mogę po prostu czytać. Dziękuję. Już przeczytałem. Już przeczytałem bardzo ważny komentarz, który nie był w ogóle ważny. Ale przy-, przy-, chciałem tylko wam pokazać, z jaką łatwością, z jakim, z jaką finezją jestem w stanie przechodzić te levele. Mogę ogólnie kliknąć sobie spację. O, mogę jeszcze spacją klikać, żeby... O, nie mogę się ruszać. Mogę spacją sobie klikać, żeby po prostu puszczać plazmę. To bang, spacyjka poleciała. Oh yeah. Bang, spacy-, y, y, teraz poleciała. Nie wiedziałem, że cooldownu jeszcze nie mam. Jeszcze siedemdziesiąt pięć osób na ten level. No dawaj. Jak najszybciej. Plazma leci kolejna. Nie no, naprawdę, oni powinni szybciej ginąć. Oni powinni szybciej ginąć, albo powinno być ich mniej, bo owszem, z każdym levelem powinno być trudno, ale twórca gry chyba nie przemyślał tego, że w tym momencie już każdy ma na pewno, e, na tyle dobre, do, dobre uzbrojenie, że to jest bez sensu, żeby robić aż tylu przeciwników, powinni zrobić jakichś mocniejszych. Oni, oni powinni być mocniejsi z każdym levelem, a nie, że po prostu ich jest coraz więcej. Na przykład, żeby było na każdym levelu co pięćdziesiąt tych gości, a na przykład trzeba było ich, e, dłużej zabijać, bo to, by było, bo to jest po prostu bez sensu teraz w tym momencie. Ten bullet hell już zaczyna się robić trochę zbyt proste, ale czterysta pięć, czterysta pięć oczywiście największa frajda zacznie się w ostatnim levelu, w którym naprawdę może być ciężko, bo W sumie ostatni level, w sumie będą jakieś bossy, nie dziwię się na przykład jak będą e, poprzedni bossy e, jako normalne potwory, bo tak by też mogło być, żeby było takie urozmaicenie, załóżmy besa, co trzydzieści potworów by wyleciał boss. No ja, bym, ja bym tak zrobił przynajmniej, ja bym tak zrobił, jakbym miał możliwości tworzenia gier i robiłbym coś, co, grę tego typu i ustawiłbym co pięć leveli bossa, to w ostatnim levelu, w tym dwudziestym levelu, zrobiłbym tak, że co chwilę pojawia się ten boss z poprzednich leveli i pomimo tego, że on już jest martwy, to na przykład jakiś jego klon, jakiś robot, coś tego typu, wiecie, no bo to jednak są roboty, tak więc to wszystko da się stworzyć po raz drugi, chyba że jednak oni w środku są prawdziwymi ludźmi, a tylko po prostu tak na zewnątrz niektórzy wyglądają jak e, Terminatory i inne tego typu bajery. Okej, okej, ostatnia trójka wychodzi. Zobaczcie, jak, jak oni pewnie wychodzą, jak oni tak myślą, że o jest, ja jeszcze mam szansę to ja cię rozwalić, a to nagle dostałem tylko trzy cztery pociski i gości nie ma. Bang! I mamy kolejne cztery i pół tysiąca hajsu dostane od gry i teraz możemy sobie zwiększyć po prostu damage. Zwiększymy sobie damage oraz krytyki i to wszystko, co możemy zaproponować. Time to what a twist ending, bro, czyli będzie jakiś twist, czyli najprawdopodobniej będziemy walczyć z bossem jako z psem, zobaczycie, albo z tą Jenny. Uwaga, albo z samym sobą będziemy walczyć, bo naszym złowrogim bratem, albo tym gościem, który nam pomógł. Spider, I should guess, give my dog back. Czyli wydaje mi się, że będziemy walczyć z pająkiem. Wydaje mi się, że będziemy walczyć z pająkiem, ale czy to będzie naprawdę? Mi się wydaje, że naprawdę może być plot twist, że skoro ma być plot twist, to to, e, że ten gościu, który nam na początku pomógł, będzie teraz tym bossem, naprawdę będzie ha ha ha, ja zabrałem twojego psa i tylko chciałem teraz e, walczyć z tobą jako najlepszym wojownikiem w całym Wastelandzie. Zobaczymy, jak to będzie, zobaczymy, jak to będzie, dawajcie. Niszczyć was, zabijać. No ja bym chciał tą beczkę zniszczyć, na przykład, wiecie, raz rozwalam tą beczkę i nagle się wylewa woda i ta elektryczność działa w tym miejscu, na tym pasku jakoś na nich o wiele bardziej. Albo na przykład teraz to ja mam, mamy ten stop, to mogę go jakoś odstopować i z niego wylecą krowy, które będą moimi pomocnikami. Jak na przykład tutaj otworzę te drzwi, to wylecą z niego e, w, pani Grażyna, pani Woźna, e, która po prostu powie, żeby jej tutaj nie bałaganić i zamknie ponownie drzwi i możemy ją tak cały czas otwierać, żeby po prostu ją irytować. Wiele możliwości bym tu jeszcze mógł dodać. Ale twórca o tym nie pomyślał. Twórca o tym niestety nie pomyślał. Okej, użyłem szoka w momencie, gdy już go nie trzeba było użyć, więc się zdenerwowałem. Do jasnej cholery, bo on już nie był nam potrzebny w tym momencie, ja już wszystkich tutaj wyczyściłem, a nagle szok. Dzięki, Gierko, naprawdę dzięki, doceniam, że użyłeś. O, freeze, no to świetnie, teraz freeze tutaj nam pomoże strasznie, żeby to wszystko ponapierdzielać, bo nie mogą nawet uciec od tego, od tej plazmy. Okej, górą leci e, plazma, to ja sobie polecę dołem napierniczać. Okej. Nie wiem, po co w ogóle ten pie-, te pieniądze jeszcze zbieram, bo one mi się już chyba nie przydadzą. Okej, góra plazma, ja, ja trzymam dół. To jest dobre ustawienie takie, dobre ustawienie, że wiecie, jedna, jedna strona trzyma plazmę, druga po prostu normalnie napiernicza i będę tak na zmianę robił, żeby po prostu się jakby e, uzupełniało wszystko, tak? Żeby było, że jedna, że jedna strona jest jakoś gorsza, druga lepsza. Takie wiecie, wyrównane. Okej, pięćdziesiąt jeszcze gości, jeszcze pięćdziesiąt gości. To jest ostatni gościu, którego trzeba zabić w tej fali, żeby inaczej, bo inaczej nikt tam nowy nie wyjdzie. Najprawdopodobniej będzie to ostatnia, ostatnia albo przedostatnia fala przed bossem, tylko nie wiem, czy aż pięćdziesięciu gości tutaj wrzuciło, więc najprawdopodobniej jest to przedostatnia fala, która wychodzi od nich tam e, za ściany, z prawej ściany, że tak powiem.
Dawajcie, dawajcie. What a sting, no, no co, że, że niby, że niby sting, że to tylko sting, jeżeli dobrze przejść, sting. Może być albo, że śmierdzi, albo co za ukucie, ale chyba sting byłoby z, z ukuciem, więc chyba chodzi o to, jak śmierdzi. Więc e, nazywasz mnie śmierdzielem, no to ja ci teraz pokażę, jak śmierć elem jesteś. Haha, gra, gra, dobra. Taka gra słów miała być, ale wyszło mi to tak beznadziejnie, że aż po prostu cringe as fuck. Nigdy tak bardzo się nie skringe'owałem z własnego żartu, no po prostu. Ugh. A, i uwaga, uwaga, ostatni boss, który będzie pająkiem. Would you kindly give me this awesome gun? Pierdziel się, żadnego guna naszego nie będziesz miał. Co ty, dobra, czym ty strzelasz? Jakimiś e, megamanowskimi, jeżeli wiecie, co to jest Megaman, no to, no to wiecie, o co mi chodzi. Laserami, o kurna, jeszcze laser tutaj leci, no kurna, ale ty jesteś dobry, ale ty jesteś gościu, ziomek dobry, naprawdę. Uuu, nawet jeszcze masz potrójne kuleczki, uuu. Masz trochę większą wytrzymałość, niż mi się wydawało, ale to nie zmienia faktu, że jesteś słaby jak cholera. O nie, lać teraz laser od góry. Uuu. Jestem wielkim, strasznym robotopająkiem, co ty możesz mi zrobić? No powiem ci tak, że no wiele ci mogę zrobić, nawet mogę ci po prostu, kurna, e, zabić, jak widać. Jak widać, jestem w stanie cię po prostu fucking zabić. Tylko że no nie odchodź ode mnie, bo, bo wtedy nie mogę trafiać cię plazmą, bo to mnie denerwuje, okej? Dzięki, dzięki mordo, naprawdę doceniam, jeżeli będziesz stał w miejscu. Doceniam takie starania. Albo jakbyś szedł w tył, jakbyś szedł w tył równo e, z plazmą, to wtedy już w ogóle byłbym w stanie nawet utkać ci tam sieć e, z robotów, ale no jak nie chcesz, no to nie. Niestety nie chcesz w takim razie. Okej, leci laserek. Na pewno nie będą to jeszcze dwie, to będzie przedostatnia plazma, która wyleci, albo nawet ostatnia. Uwaga, dobra, była to przedostatnia, ale nie była potrzebna już kolejna. Zdobyliśmy w cholerę hajsu, więc będę mógł wydać jeszcze pieniądze na to, żeby zrobić sobie na maksa naszą broń, chociaż nie wiem, czy to jest do czegoś mi potrzebne. I to be continued! Czyli chcecie mi powiedzieć, że pomimo tego, że udało nam się to wszystko zabić, nie uratowaliśmy naszego psa. No dobra. Nie uratowaliśmy naszego psa, pomimo tego, że się staraliśmy z całych sił to zrobić. Nie wiem, co jeszcze w ogóle tu pokupowałem. I tak jak mówiłem, no wszystkich gwiazdek nie będę zdobywał, bo to jest bez sensu, ale gra zostawia nam cliffhangera, który nam mówi, że będzie druga część, która nie wiem, czy w ogóle istnieje, a jeżeli istnieje, to ją znajdę i będę wtedy najwyżej e, nagrywał. Ja się w takim razie z wami żegnam, to było na tyle, jeżeli chodzi o serię Raiders Took My Dog, którego nie odzyskałem. To mógłby ten właśnie, jak to ją nazwał? E, jak on to nazwał? Jak on to nazwał? E, what a twist. Ja się z wami żegnam, siemanko, peace, yo!
Low, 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 low.